Siema, z tej strony Detektyw, wszyscy gramy w Garry's Moda w tryb Murder oczywiście, a ze mną jest Jakubek, Dom Bartek, Bagietka i możliwe, że jeden ciastek jeden.
Miał.
Siema.
Ja.
Ej, wiesz co,
Czy jest?
Co?
Nachos?
Co?
Jak się witasz, to mów wolniej, bo ci ledwo.
Nie, nie, nie. Właśnie wiem, o to chodzi. Ja mówię ultra szybko oraz nieważne w jaką grę gram, to mówię, że gram w Garry's Moda. Siema, z tej strony Detektyw, wszyscy gramy w Garry's Moda w tryb Counter-Strike Global Offensive na przykład, jak gram w CSGO.
A to właśnie jest minus, bo ledwo co ci się rozumieć jakby.
Ale to jest mój taki element
O, wiśnia.
marki.
Wiśnia mnie zabiła. Wiktor.
Jezu, wiśnie, serio.
Cześć.
No nie, no. <laughs>
Za mała mapa.
No jak za mało, jak to... Wiesz, że da się wyjść poza mapę po pierwsze, po drugie można wejść pod ten największy budynek na przykład, a po trzecie można na przykład...
Ale, a nie, może nie mogliśmy jakiejś takiej klasycznej mapki z Garry's Moda, na przykład ten hotel, coś jest w Garry's Modzie albo coś.
Nie, nie mogliśmy, to jest najlepsza mapka. Siema Delta.
Gówno prawda.
No ale.
A kto jest Oskar? Jestem z Oskarem Czerwonym, co?
Ja.
Oskarem Czerwonym, dobra, czyli jestem z Jakubem.
Co, bijemy się, co?
Dobra, jeszcze się odsunę.
O, Eluwa. Ej, Oskar, Oskar czerwony.
Nie chodź ty zabijać. Co?
Siema, jestem z tobą.
Oskar Czerwony i Charlie Czerwony.
<laughs> Jestem pomarańczowy chyba, nie wiem.
O!
A gdzie bagieta?
Ja jestem Alfa.
A właśnie, co jest z Deltą, bo ja
Zginęłam.
Jak zginąłeś?
widziałem... O Jezus Maria, ja widziałem Deltę i przed chwilą ten...
No Jezu, zabili mnie.
A, myślałem, że sama się zabiłeś. Ja wiem, kto jest.
Kto ci zabił, skoro nas jest tylko czterech, a
Wiem,
Jezus
trzech nie
wiedziałem, wiedziałem.
Maria! Bagietka! Kto nie żyje, ten nie mówi, bo wtedy oni wiedzą. No oni byli przez całą grę razem, no i teraz wiedzieli, że ja jestem tym mordercą. Nie, nie mówimy. You are busted there.
Bystander.
Bystander.
Nie starda dupisas. O, czarny jest, dławek jest. Czemu w ogóle dławek jest czarny?
O, November fioletowa.
Ja.
A ja? Coś mnie popycha.
Ja jestem z Oskarem niebieskim i Novemberem fioletowym i Miko zielonym.
A w ogóle Miko kto jest?
Ja jestem Miko.
Takie pytanie, czemu ty jesteś czarny?
No, rodzice mnie nie kochali.
No, rozumiem. Też tak miałem.
<laughs> A ja jestem jaki?
<laughs>
Kurde.
<laughs>
<laughs>
O, Wiktor.
Ej, tutaj nie można przejść.
No, jest magiczna ściana w jednym miejscu.
No nie!
O nie! O, dobra.
Spadniesz.
Ej, Wiktor, patrz, pokażę ci jeszcze lepszą sztuczkę.
Tak, wiem o tym.
No to tutaj możesz wyjść za mapę. Nie w tą stronę, Wiktor, Jezu. Proszę mnie nie spychać. No kurczę.
To ja wychodzę za mapę.
A można też wrócić za mapę, ale to musisz znaleźć drabinę.
Cześć, tutaj. Kto mnie znajdzie? Jestem na kontenerach, tylko że...
XD, wody ma równo 500 osób
Ej,
Cześć!
oglądających.
kliknij, skocz i kliknij E na kontener, na którym stoisz. No to po prostu kliknij E.
No nie, nie mogę skoczyć.
O właśnie.
Ej, co się mi stało? Przepraszam bardzo, co się mi stało? O.
To jest kontener obrotowy.
A. O. Tu można latać. A. Wszystkie kontenery są obrotowe i wszystkie się obracają dookoła. O.
Nie chyba wszystkie, ale możliwe, że tak.
<laughs> Ja wszystkie poobracam. Kręcące się kontenery.
Coś mi się szczerze mówiąc wydaje, że jest ta niebieska pani.
Nie.
Ej, Bagietka, wytłumaczę ci, jak do mnie dojść. Posłuchaj, posłuchaj. Widzisz tą ścianę, tą dużą? Tak. Musisz wskoczyć na ją, ale nie z tej strony, co ja jestem.
To no.
O właśnie z tej dalszej ode mnie strony.
A, tej.
Tutaj jest taki cienki ten.
O, znalazłem drabinę.
O, okej. Ojej!
Na czas, a do tego budynku można wejść, to jest parkour z drzwi, o!
No.
O.
O nie!
Co?
Kto to został zabity? November został brutalnie zabity.
No nie, no nie mogę skoczyć.
I to na pewno nie ja, bo ja się parkuruję na drzwiach.
Coś mi się wydaje, że Bagietka jednak jesteś winna.
No to nie ja.
Czemu go zabiłaś?
Ja go nie zabijam.
Jak mogłaś mi to zrobić? To jest mój kolega, przyjaciel.
Ale to nie ja.
Już jestem co minął.
Jak mogłaś to zrobić?
Ale co minęło? Róże, ktoś mnie chyba zabił.
No tak. Zdradzasz mnie?
O, czarny celuje!
Nie.
Czarny celuje!
<laughs>
A kto umarł w ogóle?
Ja.
A to weź na Wiktora, czyli na mnie.
No i...
No ale ej, nie ufasz mi?
No.
Jesteś czarna, ciężko ci ufać.
<laughs> Nie, ona jest biała.
Ty się...
W świetle ostatnich wydarzeń coraz trudniej ci ufać.
<laughs>
Cześć.
Teraz dwóch naraz.
<laughs> Dobra, zamieńcie się. Jezu, co za debil spadł.
Oskar zabij.
Przykro mi, ale muszę to zrobić.
No nie!
Jak wyleciał.
<laughs>
Jak to ryt. Jestem innocentem.
Tak samo jak ja.
A jestem bastenderem. Czy tam bystenderem, skoczyłem.
A ja jestem z Wiktorem Fioletowym.
Ja jestem Oskarem.
Jo.
Jestem...
Jestem whisky.
Jest...
Ja też jestem z O, kto jest ze wszystkim?
O! Bracie mój, gdzie jesteś? Whisky.
Tak, ja jestem w pomieszczeniu ze skrzynkami.
Jo, hejka.
O, hej, Wiktor.
O... Ja jestem Oskar. Nie.
Ej, jak coś to, żeby to kręcidło na środku działało, trzeba kliknąć E.
O, whisky! Cześć!
Cześć, siostro!
Ej, trzymam się razem.
Ja chcę, żeby się wybić, no.
Ej, whisky, chodź, weź mnie tu w baby. O Jezu, o! Wysoko.
Też chcę do ciebie.
Ej, spróbuj wskoczyć na tego tureta.
Właśnie, też tak myślałem.
Tylko nie przewróć go, bo on jest... <laughs> Nieważne. Może ktoś ci pomoże.
Co wy robicie?
Siostro, chodź tu.
No, Oskar, pomóż.
Piętki.
Klikaj na
E, klikaj na whisky.
Ej, udało mi się.
Jej, siostro, jesteśmy... A jestem siostrą
<laughs>
czy bratem?
Ty jesteś chłopcem.
Jestem chłopcem, dobrze. Ty jesteś dziewczynką.
No wiem. O!
Jak tam się do was dostać?
Latam.
Ja też chcę tam siedzieć.
Tak myślę, że latam.
Czekaj, czekaj, wskocz.
Co?
O Jezu! O! Dobra, weź mnie w busuj. Ej! Ten Oskar jest! Oskar jest 100%! Oskar jest!
O!
A! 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 Oskar, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
A no, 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 no.
Oskar, Oskar, uspokój się.
Panikuj!
O!
Spadłem, nie!
O! O! Jest! O nie, nie udało mi się ciebie uratować, siostro, ale przynajmniej cię pomściłem.
<laughs> Ale brzydko masz siostrę.
Nie, spokojnie, nie. To tylko draśnięcie.
No wiem, no przykro mi, siostra się nie wybiera.
<laughs> Mogę się ją zabić.
To w sumie nie ma szkody.
Ja sobie muszę muzykę włączyć. Mam pistolet.
Siema, uniform.
O, jestem z Novemberem.
O nie!
Kto ty, uniform?
Nie strzelaj we mnie, jestem niewinna.
Każdy tak mówi. Niewinna później się zatrzyma.
<laughs>
O!
No.
O!
Później się zaczynają alimenty, dziecko.
<laughs>
Wiedziałem!
A wiesz, że dostałem gdzieś... A ty jesteś...
Nie mogę strzelać.
<laughs>
O nie! A, szara jest!
Hejka.
Kilo jest...
Kilo jest!
Jo! <laughs>
Bierz broń!
Panika!
No nie! <laughs>
Jak biega!
Przykro mi, kochani, ale muszę!
No nie!
Weź ty może jakąś marchew pobierz albo coś, a nie synu, że tak latasz.
<laughs>
No ale przecież
Uuu, to było mocne!
zabijanie jest fajne przecież, no.
Zabijanie to robota dla mężczyzn, a nie dla kobiet.
Może dwa razy w ogóle pistolet, czy nie?
Tak, można być 7 razy pod rząd mordercą.
Ale przecież lubię pistolety, no.
A kto jest hotel?
Ja. Chcesz we mnie zamieszkać? A, kręcę się.
Ma pomysł.
Witajcie, człowieki.
Ja też. You.
Budujmy wieżę.
I gonna kill you.
O nie, nie zabieraj mi!
Co wy robicie?
Budujemy wieżę.
Ja tu...
Po co?
Trzeba na zewnątrz trzeba.
Kurczę, dobra, pomogę wam.
To na zewnątrz, o. Proszę mnie nie pchać.
Ale każdy lubi przecież.
Chce ktoś jeszcze becze? Tych?
O, SV jest ten zmieniony na 1.
Trzymajcie.
O!
No patrz, żeby zespałnić...
Jaki cheater!
Żeby zespałnić te... Grubole.
A, okej.
Ciekawe to wygląda.
Zresztą ja nagrywam, więc nie cheatuję.
O!
Gdybym nie nagrywał, to moglibyście mnie o coś posądzać.
Nie no, wcale. Co my w Scrabble gramy?
Czekajcie, jeszcze trzeba.
Okay. Wchodzimy.
Brzydkie nagranie to będzie, bardzo brzydkie. Ja nie...
Ej! <laughs> Juliet tam już tam jest!
O!
Juliet jest na stówę, bo za szybko sprintuje, wiedziałem.
O! O nie!
Ej! Jakby ktoś teraz strzelił w to.
Ej, aż mi się teraz taki tryb przypomniał, co musisz beczki zrzucać.
Trash compactor.
No. Ole, wyleciałem.
Chodź, chodź na kontener. Chodź na kontener.
Czekaj. No.
Skacz, skacz, skacz.
No skacz.
Okej. No nie! On się obraca! Nachos, on się obraca! Nie, on się zaciął te najgorzej. On się zaciął.
Dobra, dawaj.
Zaciął. O, znów działa. Ui.
A Juliet tam obserwuje z góry.
Boli. Chodź.
Gdzie to jest?
Murzyn, chodź.
O Jezu, ej! Można mielić na tym!
Ma pomysł, czekajcie, ma pomysł!
Dawać beczkę!
Tak!
La, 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 la.
O Jezu, nie! Nie! Poczekaj, ja to zrobię.
Trafiłem.
O, C4! No dobra.
Ale to jest nie...
To teraz idziemy na B, podkładamy C4 i wygrywamy.
No ale poleciało!
Terroryści wygrywają, dobra. Dobra, plantujemy.
O Jezu!
Chłopaki, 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 spójrzcie na mnie, spójrzcie na mnie, patrzcie na mnie, patrzcie. Nie. Chłopaki!
O nie!
Fajne fajerwerki.
No wiem, no kurde, wiedziałem, że X. Cheater w Minecrafcie.
Cześć!
Na X-raya.
A ty, Bagietka, masz pistolet?
Jeszcze jak?
O, to weź go zabij, zastrzel go! Masz nieskończoną ilość amunicji, spokojnie.
Kogo?
No tego
Tylko jeszcze żyje.
Kogo?
ziomala, co biega z nożem.
A w ogóle jest jaki pogrom tu jest.
No. Zabij go.
Juliet. Zabij, zabij.
I zabij.
Ale kogo?
No tego murzyna.
No, wszystkich, bo tylko on żyje.
Ja.
Ach. Zabij, tylko pamiętaj, że masz jeden strzał i ileś tam sekund reloadu. O nie.
Wiedziałem.
Ajajaj. Dobra.
Chciałem uderzyć.
Już się nie bawię tutaj z jakimś...
No ja w ogóle, słuchajcie, ja mam tam takie fory, ja uderzyłem w beczki nożem, co ja wszyscy mnie widzą i nikt też mnie nie podejrzewa.
Ja.
Widzę kogoś.
Ja się kręci.
Po E trzeba kliknąć na to.
A spójrzcie! Odkryłem coś.
A gdzie jesteś? I kim jesteś? O!
Już
Wszyscy tu są.
Czemu to się w ogóle obraca?
<laughs> Bo to są drzwi tylko ze zmienionym modelem.
A jak stąd wejść?
Serio?
<laughs> Tak.
A te? Te już?
Tak samo jak na przykład jest jeden fotel. Jest jeden fotel na tym mapie i on też jest
Cześć.
No hej.
drzwiami.
No nie!
O nie, papa jest! Spokojnie, papa, i tak zginiesz.
Kurde.
Dobra.
Ha, ha, ha.
Szybka runda.
Pa, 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 pa.
Ja nie wiem, jak rzucać tym nożem, żeby trafiało. Czy muszę wyżej, czy na wprost?
No prawym musisz i jak jest ten taki pasek, to on pokazuje, jak mocno.
No to wiem, ale nie, żeby... Miałem prosto w ciebie, nie?
No.
A rzuciło mi w ziemię.
No bo to musisz trochę wyżej.
Czy muszę mieć trochę wyżej kamerę?
Jestem z
Tak,
Ja.
Juliet.
a i też ważne, jak mocno rzucasz.
No właśnie ja biorę na maksa.
No to ten, no to lekko wyżej. Siema, India.
Jakby to jestem z Juliet.
Ej, weź mnie wypchnij.
Hejka.
A, jeszcze, bo mocniej trzeba.
A czekajcie, bo a ty...
Ja.
A no czasem mówiłeś, że fotel się obraca. To rzeczywiście fotel się obraca.
No.
Fajnie.
Na nim usiąść. Stop it!
Na każdej mojej mapie jest coś, co się tak obraca śmiesznie. Elo, Juliet.
Heja.
Ej, Juliet jest! <laughs> O nie! Juliet jest! Juliet jest, Juliet jest, Juliet jest, goni mnie. Spokojnie, kochanie, dogadamy się.
Nie. <laughs>
Tak, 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 tak. Juliet jest, ej, ej, ej.
No chodź no.
Kto jeszcze żyje? India, uważaj!
India.
No nie. O dobra. Czekaj, gdzie ty? Gdzie ty jesteś? No nie, no uciekłeś, no nie. O tu, hej.
A! No nie! Myślałem, że przybiegniesz, nie spojrzysz. A.
No to widzicie, nie tylko chłopcy są dobrymi mordercami.
Lagi były.
Wariacki też.
Lagi były, co nie, chłopaki?
No.
Tak, <laughs> dokładnie.
Nie było.
Jestem morderem.
Tak było.
Tak?
Fajne.
Tak.
A jak się nazywasz?
Uniform.
Okej, to jestem z uniformem, słuchajcie. <laughs>
<laughs>
<laughs> Zabiję zaraz was.
O, uniform!
Słuchajcie, jestem bandytką.
O nie!
<laughs> Zabiję zaraz.
A, uniform. IC, IC, uniform, IC, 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 IC.
No cześć. Widziałem.
A, spokojnie, spokojnie, nic się nie stało. <laughs>
Ej, co, a kto jeszcze żyje?
Ja.
Okej, to Nachos jest murderem, to taki w brązowej koszuleczce, wiesz.
No nie! O. No nie, czekaj chwilę. No nie.
No tak, tak.
Ej, no nie jestem murderem.
No nie!
Ej, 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 nie, nie, nie.
Wywaliło mi się. No nie, a chciałam wejść.
Cześć.
Ajajaj. Kurczę. Są rzeczywiście na tej mapie niektóre pozycje, które dają ultra OP dla tych, dla gościa z pistoletem, więc po prostu no, grajmy tak fair, że nie kampimy ani nic.
Okej.
Ej, ej, kto jest? O, Foxtrot, chodź, chodź, chodź Foxtrot, pokażę ci kotki w piwnicy. Dosłownie w piwnicy. Nie.
Gdzie, co? <laughs>
O, to ty jesteś Foxtrot? O, no to chodź
Nie,
No ja jestem.
Foxtrot.
jestem Oskar.
Nie, ja jestem Foxtrot.
No to chodź Foxtrot, pokażę ci ten, kotki w piwnicy.
Dobrze, dobrze, Jankę.
Tylko teraz trzeba poprzesuwać to.
A kim jestem w ogóle? Dobrze. To wiesz co?
Nie, to musisz po prostu taranować.
Słuchaj. Słuchaj, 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 słuchaj. Słuchaj, nie, nie, stój, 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 stój.
No, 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 no. Co? Nie, to chyba musisz normalnie taranować.
Juliet, zaraz ci powiemy, gdzie jesteśmy, zaraz cię zaprosimy. A więc jesteśmy, jak jest ten największy budynek, to obejdź go dookoła.
O, idzie już.
I to będzie taka dziura w nim i my jesteśmy w podziemiach jego.
O Jezu.
Chodź tutaj do nas, mamy imbę.
Ej, to jest najlepsza kampa ever.
A tu jest coś jeszcze.
Ej! I Foxtrot, patrz, patrz tutaj jest mały prześwit. Będę patrzeć.
Ty no, że tak ciężko trochę.
No tak, ale to będę musiał naprawić. Chociaż nie wiem, czy mi się będzie chciało. Chociaż, że w wyniku zaistnienia jej sytuacji może poszukamy ich, bo w sumie nie wiem.
Dobrze.
Takie kampienie jest bez sensu.
O, a widzę, patrz, patrz, no, nie widać go w ogóle.
Ej, chodź, chodź, chodź do nas. My jesteśmy sprawdzeni, byliśmy w sprawdzarkę C.
A ja widziałem gościa z pistoletem i jest on kubek i jest on za tymi schodkami. Ja się go boję <laughs> to trochę.
Gdzie jest? Chodźmy do niego. Siema, Juliet.
Dobrze.
Siema.
<laughs> Po cichu.
Jaki pysk. Jaki pysk.
Foxtrot.
Fajnie się idzie tym beczką.
Kto jest Foxtrotem?
Jasno, Foxtrotem.
No, no dom już.
Kto jest morderca, tak mu niech skoczy, wiecie. No czemu, jak inny to? Jeszcze zrobiłem taką pozycję na malowanie.
Idź, dobra, zabij teraz.
Nie ma mnie.
Zabij teraz bagietkę, dobrze.
<laughs> Zobacz, jak się ułożyłem, Foxtrot.
Tylko nie mogę, słuchaj, no.
No jak, no nie możesz? Czaj, pomogę ci. Jeszcze nie wiem jak.
Ale masz...
Zobacz, jak się ułożyłem.
Tak, ja mam spokojnie.
Dobra kampa.
Mnie nigdy nie znajdziecie.
Dobra kampa.
<laughs> To jest problem.
<laughs> Wychodź stąd! FBI open up! A.
<laughs> Powinno być jakieś wejście górne.
No, rzeczywiście. Czekaj. Ej! Wiem, co mogę zrobić! Dobra, mam 700 IQ pomysł.
Tam jeszcze...
Ej, czekaj tam przy niej, żeby się nie obróciła, a ja podejdę ją od drugiej strony.
No wyłaź, bagieta, stąd.
W ogóle miało być nie ma kampienia.
A wiesz co, ona się tak nie może chyba obrócić, on tam utknęła, bo...
Nie da się je, ale to trzeba spacja control, spacja control E.
To zabij się.
O! Już się zabiliście? Gdzie jesteś, bagietka? Poluję na ciebie. Weź się obróć tak, żebyś nie mogła wyjść. Bagietka. Jezu.
No zaraz.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Kurwa.
Chodź tu, nic ci złego nie zrobię. No, Jezu. A! <laughs>
O nie!
Ja strzelam tylko naokoło ciebie, nie w ciebie, spokojnie. Dobra, zabij ją.
Przez ją nie zestrzelisz.
A, było blisko.
Ej, idź ten, ona jest otwarta. Idź do niej.
Okej.
No otwarta jest.
<laughs> Na nowe znajomości.
Zostaw to! Au!
Dobra, wskocz tam do niej, bo ja cię zastrzelę.
No próbuję!
Morderca przegrał z tym, z kontenerem.
<laughs>
Mam drzwi tylko pomalowane! Jezu, udało się! Jej!
Dobra, i teraz chodź tu mnie zabić, jestem za mapą. A ja zobaczę, czy jest koniec mapy? W sensie, czy zapalę się? A nie, tu jest koniec taki ten. Smutek. Chodź tu do mnie.
Kiterno.
Ej, dobra, to ja będę powoli spadać.
To dajesz ostatnią turę, okej? Bagietka?
Nie.
Okej.
Dobra.
Myślałem, że nie jesteś taka łatwa.
<laughs> O nie. Ej, a w ogóle patrzcie wszyscy na mnie, na mój widok.
No nie, no dobra, pójdę sobie, nie wiem, zjeść kanapki.
To jest tak naprawdę pociąg, tylko po prostu
A przecież już nie jadłeś kanapki.
A ja jeszcze nie zjadłam.
tutaj ucięty.
Aż ty masz. Tylko nie patrz.
Z rybą.
O cholera.
Może od razu z tą, z ikrą. Jeżeli wiesz, co to jest.
No wiem.
A jadłeś kiedyś?
Ajajajaj!
Jaki strzał! No kur...
A może jeszcze pogramy w tego?
Lepiej...
W TTT albo Hidena.
No co?
Za mało osób.
Hidena.
No.
Hidena.
No, zaraz bagietka pójdzie, to ja też skończę odcinek, bo 25 osób.
A może Prop Hunta? Prop Hunta jest idealnie, 4 na 4.
25 minut.
Znaczy...
W Hidena jest.
Tylko...
Uniform.
Ja myślę, że nie w Hidena.
I cyk! Kurczę, myślałem, że na głowę papież wskoczę.
To jest.
Co się dzieje?
A bagietka znów poszła do kontenera.
Bagietka!
<laughs> Ja wiem.
Nie, zanim ona tam utknie, proszę ją zabić. Bardzo proszę. No i...
Siema.
Bagietka! To ty bagietka Quebec?
Cicho. Mam broń już.
O, a, dobra, okej, spokojnie. W takim razie jesteśmy bezpieczni. Albo nie.
A ja też chcę.
Teraz.
Ja się boję wiedzieć, co się tam wydarzyło.
Fajnie jest.
Ej, kto jest Quebec?
Co nie?
A ja też chcę.
Ej, kto jest Quebec? Kto jest kim?
Ja jestem Quebec.
Jestem uniform, chcesz mnie ubrać?
No. Bo zaraz cię zabiję.
Ja też chcę zabrać.
Nie.
Zaraz cię Quebec zabije. Właśnie się zamknąłeś z mordercą.
Ja mam pistolet.
No dobrze, a ja cię mogę w 2 sekundy zabić. Stanąć przy tobie i ten...
A jak ktoś mnie znajdzie, to po prostu, to nie wiem.
A... Nie mam broni. Ej, no Quebec, kurczę. A, wyskacz.
Ja nie mogę teraz tym ruszyć w ogóle.
Skacz, skacz.
Znajdź mnie ktoś, proszę.
Jak tam?
Skacz.
Mi chuja to daje.
Ej, bagietka, jak ty się uwolniłaś?
<laughs> On skoczył do niej.
Ej, dobra, ja spadam.
Dobra, Quebec jest jeszcze jedna opcja. Troszeczkę cheaterska, ale piu! <laughs>
Jeb, nie ma.
Ej, patrz, tam ktoś jest na budynku.
To nie ja.
Ej, ja spadam. I generalnie to ja byłem mordercą, no więc...
Okej. Ej, co się stało? Dobra. Dzięki za oglądanie. Koniec odcinka Eluwa.